Witam wszystkich, telewizja Kociewie. Jesteśmy teraz w miejscowości Biały Bór. Tu się mieści cerkiew grekokatolicka. Dla tych, co nie wiedzą, co to znaczy grekokatolicka, to powiem, jest to kościół chrześcijan, katolików obrządku wschodniego, jednego z obrządków wschodnich. Obrządku on się w Polsce nazywa bizantyjsko-ukraiński. Tutaj się nazywa na kierunkowskazie grecko-katolicka, co myślę, że jest na dzień dzisiejszy troszeczkę błędem, ale tolerowanym. Tu widzimy tą cerkiew, to powstała ta cerkiew tutaj założona przez potomków osób wysiedlonych w czasie akcji Wisła z Bieszczad, z Bieszczadów, przepraszam. To byli Ukraińcy, którzy tutaj po prostu zostali przesiedleni. Oni tutaj sobie stworzyli taką cerkiew i tutaj wygląda na dzień dzisiejszy na tak. To jest miejscowość Biały Bór, to jest na północy, a jest to tak o tyle specyficzne, że po prostu osoba, która tą cerkiew, że tak powiem, yy, przyozdobiła, można powiedzieć, tymi ikonami, które są tutaj na, i malowidłami, nazywa się Feliks Nowowiejski. On teraz umarł niedawno i tutaj widzimy jego dzieło. Ze wszystkich stron staram się Państwu pokazać ją, żeby widzieli, jak to wygląda. O, tutaj tak wygląda to z przodu, z boków. No niestety do środka nie możemy wejść, ale tak właśnie wygląda ta cerkiew grekokatolicka w miejscowości Biały Bór na dzień dzisiejszy, czyli mamy dzisiaj dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwunastego roku. Dziękuję.